Witamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na szkoleniu Strategie inwestycyjne. Ja się nazywam Adriana Wojciechowska.
Ja również Państwa witam, nazywam się Józef Kajta.
Czasem jest tak, że na wizualizacji jest piękny las, a, a jest las bloków za oknem. Na to należy zwracać uwagę. Uważam, że trzeba podjechać w dane miejsce, zobaczyć, jak okolica wygląda. I zawsze, jeżeli pracowałem w różnych firmach już, zawsze zachęcam klientów, żeby popatrzeć na to, jak wygląda rano, wieczorem, jak się wjeżdża, jak się wyjeżdża. Wziąć pod uwagę, że ten blok, w którym będą kupować mieszkania, będzie miał powiedzmy sto do stu pięćdziesięciu mieszkań.
Jest to o tyle ciekawy pomysł, że zawsze pozostaje jeszcze ta wersja wynajmu później, tak? Gdyby się cesja nie udała, to zawsze można to mieszkanie kupić i po prostu dobrze, ładnie wykończyć i dobrze, dobrze wynająć, tak jak mówił tutaj kolega na poprzednim panelu. W cesji musimy brać pod uwagę nieruchomości, które teraz już znajdują się na rynku rozwijającym się. Czyli jeżeli mówimy o jakiejś dzielnicy, to ona już teraz musi się rozwijać. To nie może być perspektywa iluś lat, ponieważ cesja to jest temat na pół roku maksymalnie, tak? Często nawet dwóch, trzech miesięcy.
Te źródła rezerwacji to jest, to jest głównie wyszukiwarka Google, Booking kropka com, TripAdvisor, Airbnb, Wimdu i inne. Myślę, że to pytanie trzeba by zadać, wiedząc, jakie, jaki apartament Państwo macie i jakie mieszkanie, czy w jaki sposób chcecie to prowadzić.
Mówię o tym dlatego, że właśnie ten rynek wtórny jest dla mnie bardziej taki płynny.